Trwa akcja składania zeznań podatkowych za 2012 rok. Wydawanie druków i przyjmowanie zeznań odbywa się w sali 440 Włocławskiego Urzędu Skarbowego.
Przypominamy podatnikom, którzy tych zeznań jeszcze nie złożyli, czyli podatnikom, którzy rozliczają podatek dochodowy od osób fizycznych na zasadach ogólnych oraz ci, którzy rozliczają podatek dochodowy od osób fizycznych nie prowadzących działalności gospodarczej, że termin na złożenie zeznania podatkowego za rok 2012 upływa z dniem 30 kwietnia 2013 roku i do 30 kwietnia trzeba te zeznanie złożyć.
Korzystając jeszcze z niewielkiego ruchu w lutym, pracownicy Urzędu Skarbowego udzielają wyczerpujących informacji na temat sposobu wypełniania stosownej dokumentacji podatkowej. Choć coraz popularniejsze staje się składanie zeznań drogą internetową.
Zachęcamy, żeby nie czekać do ostatniej chwili. Oczywiście ci, którzy nie rozliczą się przez internet, jak zawsze mogą to zrobić w Urzędzie Skarbowym, złożyć tutaj zeznanie. Urząd Skarbowy czynny od poniedziałku do piątku od 7:15. W poniedziałki, środy, czwartki i piątki od 7:15 do 15:15 przyjmujemy zeznania. We wtorki od 7:15 do 18:00, czyli tutaj ten przedłużony czas we wtorek do godziny 18:00. Czym bliżej tego terminu końcowego te kolejki będą się zwiększały, dlatego zachęcamy do tego, żeby złożyć to jak najszybciej.
Do 15 lutego do urzędu wpłynęło 11 289 zeznań, stanowiących około 14% wszystkich spodziewanych. W tym 1145 zeznań złożonych zostało drogą elektroniczną. Warto także pamiętać, że wszelkie informacje dotyczące rozliczeń dostępne są na stronie www.szybkipit.pl. Warto także pamiętać o przekazaniu 1% podatku dochodowego na rzecz organizacji pożytku publicznego, niosącym pomoc najbardziej potrzebującym. Monika Grzanka, Telewizja Kujawy.